Szczęść Boże, mamy 14 grudnia, a więc kolejny dzień Adwentu, który chcemy rozpocząć razem z Najświętszą Maryją Panną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał Słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze, i wody stworzył przezroczyste. Ciebie, oblubienicę, przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. A od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. Wszyscy bowiem prorocy i prawo prorokowali aż do Jana. A jeśli chcecie uznać, to on jest Eliaszem, który ma przyjść. Kto ma uszy, niechaj słucha. Wbrew pozorom ta dzisiejsza Ewangelia jest dosyć skomplikowana i różne komentarze w bardzo różny sposób interpretują słowa padające w dzisiejszej liturgii słowa. Ale ja bardzo osobiście, czytając tę Ewangelię, przypominam sobie moment, kiedy decydowałem się na to, czy pójść do seminarium. Pamiętam, że był taki okres, kiedy bardzo mocno odwlekałem ten czas podjęcia decyzji. Czekałem, a może bardziej spodziewałem się, że Pan Bóg jeszcze da mi jakiś wyraźny znak, że jeszcze postawi w moim życiu kogoś, kto pomoże mi rozeznać sprawę mojego powołania. W pewnym momencie zorientowałem się, że takich osób w moim życiu Pan Bóg postawił już bardzo wiele. Tylko to ja nie chciałem ich dostrzec. Tylko to ja chciałem czekać jeszcze na coś więcej po to, by tę decyzję odwlec. Trochę taka sytuacja jest w dzisiejszej Ewangelii. Jezus mówi o Janie Chrzcicielu, który ma zapowiedzieć przyjście Mesjasza. To on jest Eliaszem, który ma przyjść, mówi Jezus. Nie wszyscy ludzie dostrzegli tego proroka w Janie Chrzcicielu. Czy ty na pewno dostrzegasz znaki, które Bóg do ciebie posyła? Czy dostrzegasz ludzi, którzy chcą cię zaprosić do głębszej relacji z Bogiem? Czy czegoś w swoim życiu nie przeoczyłeś? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.